Witam po raz kolejny. E, mianowicie tak o. E, jedziemy ściernie. E, bezorkowcy na skrzydełkach. No dalej testujemy Ślązaka, wyszło jeszcze jedna rzecz. A już jest ogarnięte. E, a mianowicie co było i co było nie tak. E, nie tak jest e, układ chłodzenia był. E, czyli co? Sprzęgło wiskotyczne, które zakupiliśmy używane, no niestety przy... nie załącza się. Nie, nie klei się, wentylator nie wchodzi na obroty, tylko chodzi swoim jałowym biegiem. Nawet wracając z pola wyszło, że nie można było z osiemdziesięciu pięciu nawet zbić temperatury poniżej. No ale co, robota jest. E, chcieliśmy go jeszcze potestować, mówi wolny czas, żeby sprawdzić. E, no i co? E, zjechaliśmy, trochę się ostudził. Odkręciliśmy wisko, żeby tylko odsunąć od chłodnicy, z przodu zerwaliśmy blokadę. No, żeby chodziło na stałe. W tej chwili temperatura przy pełnym obciążeniu, maksymalnym polowym biegu to jest siedemdziesiąt pięć stopni. Także jest teraz cacy. Yy, silnik ładnie już teraz pracuje, trzyma temperaturę stałą. Termostaty są założone. Niby nie ma do tego sprzętu do Andori tych termostatów, ale po małej modyfikacji pasują i są założone na siedemdziesiąt cztery stopnie. Tu dwa termostaty idą, nie tak jak w Bizonie jeden, tylko już na tym nowszej obudowie już są yy, dwa termostaty. Yy, co dalej? Klimatyzacja. Piękna sprawa, chłodzi kurczę z rurek, tu widzę, aż się woda leje wszędzie. Yy, także to jest naprawdę mistrzostwo, jeśli chodzi o klimę. Polecam. Yy, jakby to potrzebował gdzieś tam namiary, nie ma problemu. Człowiek się ogłasza na Olixie, także z tym też nie ma problemu z, z zamówieniami. Zbyt ma potężny na te zestawy i naprawdę sprawdza się to wszystko. No, także teraz widzicie Ślązaka dwójeczkę z bezorkowcem na łapka. No jedenaście łap, delikatny dymek, jedenaście łap na podcinaczach, no to niestety troszkę oporu już dodaje. Pięknie chodzi silniczek, mruczy, aż flagę zasysa na filtrze. Później brak mocy. No, ale to na spokojnie damy radę. Zaraz posłuchamy może troszkę dźwięku wydechu, jak będzie słychać. Widzę, jeszcze ma małą dawkę, jeszcze bym mu podciągnął dawkę do mocy, bo to jest silnik dwustusiedmiokonny.
Do góry troszkę. No, ale za głęboko przód puścił. A to naprawdę jest co ciągnąć. Taką niby fest głębokości nie ma. Przedtem robiliśmy ścieżki, sam objeżdżaliśmy na początku, jak się grzał. No to tam już poszedł tak z dwadzieścia pięć ponad centów do dołu. No nie wiem, no naprawdę ciągniczki mnie się podobają. No może wiadomo, e, jeśli chodzi o te parametry, wygodę, e, skręty, no wiadomo, troszkę hałas i no już klima jest, to już nie ma co narzekać, już jest fajnie. No to nie ma co narzekać na te ciągniki, no każdy może mówić, a prehistoryczne to są za kierowcę, nawet nie kierowcy, przecież H T Z-y. Ale każdy powie, że to, a to jest badziewie, czy co tam archaiczne, przeżytek. No nie wiem, kurczę, powiem tak o, yy, nie ma co narzekać, naprawdę. Yy, ciągniki się sprawdzają. No, obrabiają u nas te pola, śmieszne koszty utrzymania. Także to nie jest jakimś tam problemem. No ale co powiem. No kurczę, za te pieniądze czterdzieści tysięcy tu jeździ w tej chwili po remoncie sam ciągnik. Także to myślę, to nie jest... Co za czterdzieści tysięcy kupić teraz sześćdziesiątkę po remoncie? No a tutaj co? Ciągniczek odbudowany, nowe pompy hydrauliczne, sprzęgła, nie sprzęgła. To, co trzeba było, wszystko po kolei jest wymienione, żeby nie zaglądać. Także naprawdę myślę, że za te pieniądze nic lepszego się nie kupi. Ładnie mruczy. Ando- nie słychać w ogóle, to jest Andoria. To jest w ogóle odgłos e, całkiem innego ciągnika. O. Chodzi jak jakiś inny motor, na pewno nie andrychowski. Bardziej John Deere. Case. A to jest dosłownie tylko i wyłącznie Andoria. Także to jest tylko nasza Andoria.
Nie ma co narzekać. Piękny silnik nasi zrobili. Andoria jedzie. Także na tyle to by było na dzisiaj. Jeszcze parę ujęć później będzie jeszcze założonych. Także pozdrawiam. Do usłyszenia.